Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, a to jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Gothic Arcania Gothic 4. Herbatki łyczek. A na dobry początek idziemy wykonywać next mission. Zapodaj misję, człeczku.
A, poszukiwać przygód! Właśnie tego nam trzeba!
O co chodzi?
Umarli wypełzli z morza! Na tej świętej ziemi jesteśmy bezpieczni, lecz nie możemy się stąd ruszyć.
Umarli z morza?
Nawałnice pokalały siły zła, a teraz karmi ona i ożywia umarłych.
Jakie siły zła?
Ich źródło musi się znajdować gdzieś pomiędzy wrakami. Czuję to.
Niech zgadnę. Teraz czas na przeszukiwanie wraku i walkę.
Lepiej bym tego nie ujął.
A czemu sami tego nie zrobicie? Grupa magów z pewnością sobie poradzi.
Próbowaliśmy, ale się nie udało. Moi towarzysze to jeszcze uczniowie. Użyczyli mi swej mocy do rytuału. A teraz są wyczerpani.
No to sprawdzę, co da się zrobić na plaży.
Bardzo byś nam pomógł, nieznajomy. Jeśli znajdziesz coś podejrzanego, przynieś to tutaj. Może uda się nam to oczyścić i przełamać bezbożny czar.
Tak, tutaj będzie taka walka z takimi ząbniaczkami, tymi ząbniaczkami przede wszystkim. No dobra. <clears throat> Załóżmy, że to ząbniaczki. I tutaj raz zginęłem. Nie, nie przez to, że... O, kolejny nowy stworek. Umieraj. No i teraz ty, synek. Easy, daj, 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 daj. Perełki małe. Może doekspimy. A. Czyli tu się nie dostanie. Nie wiem, raz mi się udało tak nie... Aha, skoczyłem. Wejszedłem do wody. I zemrzyłem. No dawajcie, dawajcie, dawaj na ring.
O kurteczka. O, dajesz, dajesz, to umierasz. Teraz tego trzeba ściągnąć. Chwila, to trzeba tak. Taktycznie. You are dead. Okej, teraz po prostu zbieranie itemsów. Tam nie dolecę. Zbytnio nie będę z tego powodu płakał. Znaczy mógłbym, ale bym zginął. A, co tam? Ojej. Co, który? Wiedziałem. Oho. Nie, czas pitalać. Jak zniknął szybko. Piąteczka. Okej, teraz fight. Okej. Wow, 589. Nieźle. Who next?
Okej. Tak se przynajmniej zarobimy. Na życie. Życie, życie, jak w Madrycie. Free items. Wiedziałem. Że tak uciec, żeby oni stali bokiem. Tego tak samo trzeba załatwić. No dajesz. No, nareszcie. Teraz wbijamy se na stateczek se. Okej. Ela. O, runa się... O. Można szybciej biegać.
Kto? Czy to ty, mój panie? Błagam, pozwól służyć sobie nawet po śmierci.
Służyć po śmierci? Jesteś kapłanem Innosa?
Kto? Nie jesteś nim. Jak ci się udało ominąć moje sługi?
Sługi? Jakie sługi? Coś mi tu nie pasuje. Kim jesteś?
Nie jesteś Drurhangiem i nie jesteś nim. Nie muszę ci się tłumaczyć.
Kim jest Drurhang? Gadaj!
Moim panem i władcą, lecz on również komuś służy.
Nie jesteś żadnym kapłanem Innosa. Co tam trzymasz w rękach? Pokaż!
Nie, nie!
Oho. Czas zamienić. Na 4 wichrów, na 7 wichrów. Ona jest lepsza. Aha. Dopiero, aha. O, maczugę jedna. To może tak, że zawalimy se speeda. No może nie to nie, że szybciej, ale że dalej. Na pewno dalej. Więc go go bezimienny. Go go bezimienny. Oj. Widzicie jeszcze.
W końcu.
Znalazłeś coś? Czuję to.
We wraku znalazłem umierającego kapłana Innosa. Miał przy sobie to.
Nada nosa! Żaden kapłan Innosa by tego nie tknął.
Tak też sądziłem. To posążek Beliara, prawda?
Szybko, połóż go na ołtarzu. Trzeba go zniszczyć.
Obcy? Tutaj? O, nowicjusz.
Kabum. O, zniszczyli.
Dobra robota, nieznajomy. Nie umarli nie powinni już więcej wyłaniać się z morza. Jak tylko oczyścisz plażę, będziemy wolni.
Nie umarli? Już po nich. Możecie się udać na plażę.
Wspaniale! Proszę, przyjmij tę nagrodę. Uratowałeś nas przed straszliwą śmiercią w dżungli.
Wrócicie teraz do Setarif?
Tak, ale najpierw przyjrzę się temu fałszywemu kapłanowi Innosa.
O, jakieś. A, dobra. Na razie biegniemy dalej. Trochę daleko, ale cóż. O, ne, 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 ne. No, a przy okazji wykonaliśmy kolejne zadanie. Zadanie z oczyszczeniem plaży. No, więc szczególik. Okej. O, dobra, idę tędy. Dobra, biegnę, nie chcę się walczyć.